Jak popatrzymy na liczby, w Polsce prawie 52% społeczeństwa to kobiety. A jeżeli popatrzymy na liczby, jak kończymy wśród absolwentów, prawie 60% absolwentów wyższych uczelni to kobiety. Coraz bardziej wchodzą w męskie jednostki, w męskie wydziały, nazwijmy to, coraz więcej jest tam kobiet. Więc można śmiało powiedzieć, że XXI wiek jest wiekiem kobiet.
Podczas dzisiejszego panelu wspominała Pani o fundacjach rodzinnych. Czym są fundacje rodzinne?
To jest nowy wehikuł w polskim prawie. To jest taki podmiot gospodarczy, który umożliwia wniesienie fundatorowi majątku rodzinnego do fundacji i następnie zdecydowanie, na jakich zasadach i do jakich członków rodziny majątek tej fundacji ma być dystrybuowany. Służy zapobieganiu rozdrobnienia majątku rodzinnego wypracowanego przez pokolenia i służy zabezpieczeniu poszczególnych członków rodziny finansowego i jakby pewności co do przyszłości.
Pani doktor, podczas dzisiejszego spotkania wspominała Pani o rozdzielności majątkowej. Czy to jest temat często podejmowany przez kobiety?
Tak, coraz częściej i odczarowuje się rozdzielność majątkowa, ta, która była postrzegana jako wyraz braku zaufania względem małżonka. Coraz częściej bardzo świadomie małżonkowie podchodzą do tej kwestii i wiedzą, że jest to jeden ze sposobów na zabezpieczenie finansowe rodziny przed ewentualną odpowiedzialnością za niespodziewane zobowiązania.
Inwestowanie w nieruchomości zabytkowe jest to według mnie najfajniejsza i najbezpieczniejsza forma inwestowania. Jesteśmy partnerem z 32-letnim doświadczeniem w ogóle deweloperskim. Zysk inwestorów roczny od ceny zainwestowanej w zakup pokoju waha się między 6,5 a 12%, a nawet jeśli sięgniemy kilka lat wstecz, gdzie ceny nieruchomości były troszeczkę tańsze, a hotele dalej bardzo dobrze pracują, ten zysk nawet osiągnął w zeszłym roku, 2022, w niektórych obiektach 17%.
Jak to jest być przedsiębiorczą kobietą w Trójmieście?
Oczywiście w Polsce niełatwo prowadzi się działalność gospodarczą, natomiast przyjemne jest na pewno to, że funkcjonują takie inicjatywy jak ta dzisiejsza, czyli Liderki Trójmiasto. Jest też wiele innych fajnych przedsięwzięć organizowanych przez kobiety. I myślę, że to sprzyja rozwojowi biznesu, dlatego że kobiety mają miejsce, mają przestrzeń, mają czas do wymiany informacji, do wymiany doświadczeń. I na pewno zupełnie inaczej to przedsiębiorstwo się prowadzi, jeżeli jest taka okazja do wymiany pozytywnej energii.
Więcej spraw związanych z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych dotyczy kobiet, które prowadzą działalność, w międzyczasie rodzą dzieci, idą na zasiłek macierzyński, później na zasiłek opiekuńczy. No i tutaj faktycznie zaczynają się problemy, bo często jest tak, że ZUS obniża podstawy wymiaru składek tym kobietom.
Myślę, że przedsiębiorczości należy uczyć już od przedszkola. Jest to naprawdę fascynujące, ciekawe, inspirujące. Warto otworzyć dzieciom drzwi po to, żeby mogły potem realizować różne swoje pasje w dorosłym życiu. Taka aktywność społeczna, działanie daje wiele radości, a wszystko, co daje radość, ma w życiu sens, więc myślę, zaczynajmy tak szybko, jak tylko można.
Zatrudnienie osób z niepełnosprawnością to jest temat, który sukcesywnie powraca już od wielu lat. Osoby z niepełnosprawnościami mogą być wartościowymi pracownikami i mogą wnieść w przedsiębiorstwo, w firmę, w organizację dużo nowych wartości, których nie są w stanie wnieść osoby pełnosprawne. Bardzo dobrze, że również ten temat był poruszany na dzisiejszym kongresie. I tutaj Gdańsk i współpraca właśnie z ekonomią społeczną i z instytucjami związanymi z ekonomią społeczną w Gdańsku naprawdę może być przykładem w skali kraju.
Właśnie zakończyliśmy kolejną edycję Kongresu Liderek. Tym razem zagościliśmy w Gdańsku, w przepięknym dworze Uphagena. Jest nam niezwykle miło, że liderki tego regionu tak licznie przybyły i że chciały się podzielić swoimi osiągnięciami. Gdzie zawitamy dalej? Kolejnym etapem jest Częstochowa. Mam nadzieję, drodzy Państwo, drogie Panie, że będziecie tam razem z nami. Serdecznie dziękuję za dzisiaj.